You know, bitch. Yeah, I'm coming, bro. Don't speak on the prophet, bro. That's how I'm coming, bro. It's different over here, bro.
Arab Christian preacher Hussein Mashni was assaulted while sharing the gospel in America.
Arabski chrześcijański głosiciel Hussein Mashni został napadnięty w czasie głoszenia Ewangelii w Ameryce.
While he's having conversation with a Muslim, another Muslim walked up and smacked him in the face.
Gdy odbywał rozmowę z muzułmaninem, podszedł inny muzułmanin i walnął go w twarz.
I understand that it has been reported to the police and he's waiting to hear for that.
Rozumiem, że zostało to zgłoszone na policję i że będzie na to odpowiedź.
It is very common for us to hear that Christian preachers are being assaulted, persecuted, and harmed in Muslim majority countries as well as in Europe.
Jest dla nas bardzo powszechne to, by słyszeć o tym, że chrześcijańscy głosiciele są napadani, prześladowani i krzywdzeni w krajach muzułmańskiej większości, a także tak naprawdę w Europie. Jest to teraz bardzo powszechne w Europie.
Actually, it's very common in Europe. But in America, a country like America, which has the First Amendment for the freedom of speech, apparently still Muslims get offended.
Ale w kraju takim jak Ameryka, gdzie jest pierwsza poprawka dla wolności religijnej, najwidoczniej to muzułmanie także czują się urażeni.
And when they get offended, what do they do?
I gdy są urażeni, co robią?
They smack the other person in the face.
Biją inne osoby w twarz.
Let's watch it and then make this Mr.
Zobaczmy i uczyńmy tego muzułmanina sławnym.
Muslim famous.
Together, Krishna, Buddha, all of they can't create a fly, but Jesus created a bird.
Nie mogłem stworzyć muchy, ale Jezus stworzył ptactwo. I nie tylko stworzył ptaka.
Not only did he create the bird, he breathed into it.
On wetchnął w niego.
He gives life.
Daje życie. Jezus może dać życie.
Jesus can give life by the power of no, it doesn't say by the power.
Przez czyją moc? Nie, nie, tam nie jest podane, że przez czyjąś moc.
Permission of Allah.
Tam jest powiedziane za pozwoleniem Allaha.
But he had the power.
Ale on sam miał tę moc.
He had well, no,
On miał moc. Ale dostał pozwolenie, to znaczy, że Allah dał...
means no, no, because all I'm saying is permission.
Nie, nie. Allah może dać tobie pozwolenie. Czy możesz tchnąć życie ptaka?
Can you give life into a bird?
I wasn't born at a
Gdyby dał ci pozwolenie.
I know, but if give you permission. Permission doesn't mean that you have the ability.
Pozwolenie nie nadaje ci zdolności. Jezus posiadał zdolność do stworzenia.
You know, Jesus had the ability to create. To create I create
Jak jest powiedziane,
Yeah, let me tell you something, bro.
for you.
If don't even speak, you know, bitch. Yeah, I'm coming, bro. Don't speak on the prophet, bro. That's how I'm coming, bro. It's different over here, bro. Take that somewhere else, bro. Go in front of the church, bro. Yeah, that's how I'm coming. We all different, bro. Some of us a little different than others, bro. Go in front of the church, bro. You speaking on the prophet, you don't even know what you talk about, bro.
to jest islam, to islam, to jest to, za czym podążasz.
That's Islam. That's Islam. That's what you follow. That's what you follow. You left Jesus for that.
Zostawiłeś Jezusa na to.
For those of you guys who don't see it, the guy slapped me across my face.
Dla tych z was, którzy tego nie widzieliście, ten człowiek walnął mnie w twarz.
Like this guy left Jesus for that.
I ten człowiek zostawił na to Jezusa.
This guy.
Yeah, Mr.
Tak, pan muzułmanin podszedł i walnął go w twarz.
Muslim went up and smacked him in the face, and he was so brave, he just walked away.
I był tak odważny, że po prostu odszedł.
One of the things I find is incredible.
Rzecz, którą widzę, która jest zdumiewająca.
Of course, it is never acceptable that someone uses violence to silence their opposition or other person.
Oczywiście nigdy nie jest akceptowalnym to, by ktoś używał przemocy do uciszenia swojej opozycji. To nigdy nie jest akceptowalne.
That's never acceptable.
Ale myślę, że jest niesamowite, że możecie zobaczyć w tym klipie, że Hussein Mashni był tam przez godzinę.
But I find it incredible that you can see on the clip Hussein Mashni has been there for an hour, over an hour, having conversations.
Ponad godzinę, odbywając rozmowy. I rozmowy i dyskusje, które miał, były bardzo spokojne i bardzo normalne.
And the conversation and discussion he was having was very calm and very normal conversation. Over an hour he's been there.
Był tam ponad godzinę i potem podchodzi do niego pan muzułmanin i wali go w twarz.
And then Mr. Muslim walked up to him and smacked him in the face. What Hussein Mashni did?
Co Hussein Mashni zrobił?
He stayed there for another hour to continue to preach the glorious gospel of our glorious God.
On został tam przez kolejną godzinę, by dalej głosić chwalebną Ewangelię naszego chwalebnego Boga.
It is reminder to us that Islam is the religion that destroys and very dangerous ideology.
Jest to dla nas przypomnienie, że islam jest religią, która niszczy i bardzo niebezpieczną ideologią.
Even vegetables, fruits, as well as human are not safe from Islam.
Ani pożywienie, ani warzywa, ani ludzie nie są bezpieczni od islamu.
Islam touches vegetable, touches fruit, touches human being and destroys them.
Islam dotyka warzyw, dotyka owoców, dotyka istoty ludzkie i je niszczy.
That's what Islam did to this Mr.
To jest to, co islam zrobił z tym panem muzułmaninem, który walnął brata Husseina w twarz.
Muslim who smacked Brother Hussein in the face. Also, it is another reminder for us that there is a cost of sharing the gospel.
Także jest to dla nas kolejne przypomnienie, że jest koszt dzielenia się Ewangelią.
Let us stand with Hussein.
Stoimy razem z Husseinem.
Hussein is out on the streets every week, speaking with Muslims face to face.
Hussein wychodzi na ulicę każdego tygodnia. Rozmawiając z muzułmanami twarzą w twarz.
Let's pray for Hussein Mashni.
Módlmy się o Husseina Mashni.
And alongside, as we preach the gospel, as we share the gospel, persecution will happen.
I gdy dzielimy się Ewangelią, gdy głosimy Ewangelię, będzie prześladowanie.
And that's real.
I to jest prawdziwe.
But the gospel is worth it.
Ale Ewangelia jest tego warta.
Gospel is worth it.
Jest tego warta.
Solution to this broken world, solution to broken hearts and broken minds is glorious gospel of our glorious God.
Rozwiązanie dla złamanego świata, dla złamanych serc, dla złamanych umysłów. To chwalebna Ewangelia naszego chwalebnego Boga.
It's worthy for us to get persecuted.
Jest to dla nas godne, byśmy byli prześladowani.
It's worthy for us to get assaulted.
Godne tego, byśmy byli napadani. Ewangelia jest tego warta.
Gospel is worthy. Let's pray as the preachers get assaulted.
Módlmy się, gdy kaznodzieje są napadani.
They faithfully continue to preach the gospel.
Wiernie dalej głoszą Ewangelię.
I do think because I called my dog Muhammad once, and he gave me like a wink.
What did you say?
Sorry, I'm sorry. I didn't know. I didn't know.
Get out of here, bro.
I didn't know.
Get out of here, bro. Hey, get out. Hey, that's it. That's it. That's it. That's it.
I knew he was on some bullshit.
The fuck is it? Hey, get out of here, bro. Bounce. Bounce. Fuck his beanie, dude. Who the fuck you think you're talking to, bro?
What does Muslim do?
Co robią muzułmanie?
Grab this gentleman.
Chwytają tego dżentelmena. Chwytają go bardzo mocno.
Grab him very badly. It's so bad that this Julian's shirt is half pulled up.
Tak mocno, że ubranie tego Juliana jest półpodciągnięte.
The things on the book table is falling on the floor because the violence Mr.
Rzeczy na stole spadają na dół. Z powodu przemocy, którą praktykuje pan muzułmanin.
Muslim is practicing. And then other people, bodyguards are stepping in and then moving Julian away.
I potem wchodzą inni przeboczni i puszczają Juliana. Julian wyraża, że przeprasza i mówi, że nie wie i nie wie.
Julian is so upset, he expresses that sorry, I didn't know, I didn't know. Look at the Mr.
Zobaczcie na muzułmanina.
Muslim.
To bardzo duży człowiek.
He is very big guy. Big and fat.
Duży i gruby.
Look at Julian.
Patrzcie na Juliana. O wiele mniejszy.
Much, much smaller.
Potężny muzułmanin chce pokazać siłę islamu, po prostu chcąc go pobić.
Powerful Mr. Muslim, showing the power of Islam by simply about to beat him up. Yep. Very powerful, isn't it?
Tak bardzo potężne, czyż nie? Nie tylko to.
Not only that, all that F words in his sentence.
Wszystkie tego przekleństwa w jego słowach. To nic nowego.
Well, that's nothing new.
Mahomet używał bardzo złych przekleństw.
Muhammad used very, very bad swearing words. But this is what we have.
Ale to jest to, co mamy.
Muslims start the conversation with these lovely, friendly voices.
Muzułmanie zaczynają swoją rozmowę z przyjaznym głosem, gdy chcą sprzedać islam.
They are there to sell Islam. But the moment they hear something, oh, it might hurt their feelings.
Ale w momencie, gdy słyszą coś, co może urazić ich uczucia,
What do they do?
co robią?
They grab you in the intention they are going to beat you up.
Chwytają cię w intencji tego, żeby cię pobić.
Yeah, that's what Islam is.
To jest to, czym jest islam.
Religion of pieces.
Religią kawałków. I bez żadnego wstydu oni sami powielają te filmy,
And without any shame, they are circulating this video as, yeah, we snatch people's
twierdząc, że wyrywają ludzkie dusze.
Panie muzułmanie, jesteś bardzo brutalnym człowiekiem.
Mr. Muslim, you are very violent man, and that's what Islam did to you.
I to jest to, co islam z tobą zrobił.
While you are breathing out and breathing in, repent and turn to Lord Jesus Christ.
Wdychasz to i to wydychasz. Upamiętaj się i zwróć się do Pana Jezusa Chrystusa.
Salwan Momika was murdered in Sweden yesterday.
Salwan Momika został wczoraj zamordowany w Szwecji. Salwan był irackim uchodźcą,
Salwan is an Iraqi refugee who has been living in Sweden, who expressed his concerns about the teachings of the Quran and then expressed he disagrees with the Quran.
który żył w Szwecji, który wyrażał swoje obawy odnośnie nauk Koranu i wyrażał to, że nie zgadza się z Koranem.
Therefore, he burned the copies of the Quran again and again.
Zatem palił kopię Koranu.
And yesterday, a Muslim follower of that book murdered Salwan.
I wczoraj muzułmanin, wyznawca tej księgi, zamordował Salwana. Wydaje mi się, że muzułmanie potwierdzili przesłanie Salwana, że ta księga jest bardzo niebezpieczna i że wyznawcy tej księgi są bardzo niebezpieczni.
It seems to me that Muslim confirmed Salwan's message that this book is very dangerous and followers of that book is very dangerous. Salwan has been getting death threats for a long time.
Salwan otrzymał groźbę śmierci od dłuższego czasu.
Government of Sweden turned blind eye and came alongside of the people who wanted to murder him.
Rząd Szwecji przymknął oko i poparł ludzi, którzy go zamordowali.
Police of Sweden turned blind eye.
Policja Szwecji przymknęła oczy. Politycy Szwecji, tak samo jak świat, przymknął oczy.
Politicians of Sweden, as well as the world, turned blind eye. And then everyone came alongside of Islam.
I każdy stanął obok islamu.
Everyone was against Salwan.
Każdy był przeciwko Salwanowi.
Therefore, those everyone's are active partakers of murdering Salwan.
Zatem wszyscy ci są aktywnymi uczestnikami zamordowania Salwana.
Quran is a book and it is very dangerous book.
Koran jest księgą, jest to bardzo niebezpieczna księga.
That fact will never change because Salwan dead.
Ten fakt nigdy się nie zmieni, bo Salwan nie żyje.
That fact will never change.
Ten fakt nigdy się nie zmieni.
Human lives are much more precious than a book.
Ludzkie życia są o wiele cenniejsze od książki.
No one should be murdered.
Nikt nie powinien zostać zamordowany, zostać skrzywdzony.
No one should be harmed. Simply, they burned the copy of Quran.
Tylko dlatego, że spalili kopię Koranu.
That is wrong.
To jest złe.
Doesn't matter you live in Sweden, doesn't matter you live in Saudi Arabia.
Nie ma znaczenia, czy żyjesz w Szwecji. Nie ma znaczenia, czy żyjesz w Arabii Saudyjskiej.
It is wrong.
To jest złe.
There is an ideology values book more than human life.
Jest ideologia, która ceni wyżej książkę od życia ludzkiego.
And that ideology should not have any place in our society.
I ta ideologia nie powinna mieć żadnego miejsca w naszym społeczeństwie.
So, one of the things Salwan did was expressing his concerns and his disagreements with the Quran, copies of the Quran.
Więc to, co zrobił Salwan, było wyrażeniem jego obaw i jego niezgody z Koranem. Przez spalenie jego kopii.
So, go out, get the copies of the Quran, and then burn them.
Więc wyjdźcie, bierzcie kopię Koranu i je spalcie.
Put them on social media.
Wrzućcie to na media społecznościowe.
Circulate those clips.
Niech te klipy krążą.
Do not be silent.
Nie bądźcie uciszeni.
Human life is much more precious than a book.
Ludzkie życie jest cenniejsze od tej książki.
We're going through some tough times right now, but these are also tough times that I and we all need to work through.
Przechodzimy teraz przez trudne czasy, ale są to trudne czasy, przez które ja i wszyscy inni muszą przejść.
I normally don't want to act and think and speak like this, and don't want to put myself into a position or depict myself as at the forefront of things.
Nie chcę mówić w ten sposób, ani nie chcę wkładać samego siebie w pozycję, ani ukazywać się jako front spraw. Ale w pewnym momencie musimy przyznać,
But at some points, I think we have to acknowledge that
że jest rzeczywistość, która jest tak niekomfortowa, jak jest.
there is a reality, as As it is, which is the reality of the sick and messed up world that we live in, where vile individuals go around and do horrible things to other people because of their barbaric beliefs.
Co jest rzeczywistością chorego i obrzydliwego świata, w którym żyjemy. W którym brutalne osoby idą i popełniają okropne rzeczy wobec innych ludzi z powodu ich barbarzyńskich wierzeń.
Our dear friend Salwan Momika was just murdered by a bunch of cowards, parasites.
Nasz drogi przyjaciel Salwan Momika został właśnie zamordowany przez bandę tchórzy, pasożytów.
In a healthier world, you would have everyone condemning this.
W zdrowym świecie każdy by to potępiał. W zdrowszym społeczeństwie ludzie baliby się lub byliby zawstydzeni, by radować się z zamordowania takiej osoby,
In healthier societies, people would be afraid or ashamed to cheer on the killings of such people, to celebrate it, even if they happen to have those messed up thoughts.
by to świętować, nawet gdy przyszła im na myśl taka chora myśl.
At least they would condemn it, reject it.
Przynajmniej by ją potępili, odrzucili.
I have only encountered one Muslim person so far who has actually condemned the murder of Salwan Momika.
Jak dotąd napotkałem tylko jednego muzułmanina, który w ogóle potępił zamordowanie Salwana Momiki.
The best that I have seen from some Muslims, very few, is that they are not for killing people like that.
Najlepsze, co widziałem od pewnych muzułman, bardzo niewielu, było o tym, że mówili, że nie są za tym, by zabijać takich ludzi.
The majority of them celebrate it, they like it, they love it, they find it funny, they find it hilarious, they cheer for it, and they wish the same upon others.
Większość z nich świętuje to, podoba im się to, uwielbiają to, uznają to za zabawne, za śmieszne. Radują się z tego i pragną tego samego na innych.
They wish the same upon me, and upon critics like Islam, and upon critics of Islam and ex-Muslims.
Pragną tego na mnie i na krytyków islamu i byłych muzułmanów.
Just a few days before this, before the killing of Salwan, we had a Muslim debater threatening me, doing a throat-slitting gesture on camera and declaring that my blood is halal, meaning that I should be killed.
Na kilka dni przed tym, przed zamordowaniem Salwana, mieliśmy muzułmańskiego debatora, który groził mi, wykonując gest podcięcia gardła na kamerze i deklarując, że moja krew jest halal, dopuszczona, co znaczy, że ja powinienem zostać zabity.
As I was calling that out, we received the news of Salwan Momika being murdered by these low-life scumbag bastards.
Gdy się do tego odwoływałem, otrzymaliśmy wiadomość o tym, że Salwan został zamordowany przez te niskożyciowe, drańskie szumowiny.
I have ever since intensified my reactions and also called on others to stand in solidarity with Salwan and to not be silenced.
Odtąd wzmocniłem swoje reakcje i także wzywam innych, by stali w solidarności z Salwanem i by nie zostali uciszeni.
That said, we all have our limits.
Powiedziawszy, że to wszyscy mamy nasze limity.
I also have limits and responsibilities.
Ja także mam limity w mojej odpowiedzialności.
I will make one thing clear, which is that no matter what anybody does, yes, no matter at all what you bastards do, I will not stop.
Poczynię jasnym jedną rzecz, to że nieważne kto cokolwiek robi, nie ma żadnego znaczenia, co wy, dranie, robicie. Ja się nie zatrzymam.
People like me and others will not stop.
Ludzie jak ja i inni nie zatrzymamy się.
We don't live in a world where murderous people who follow a pedophilic cult can decide what we can and cannot say, where they decide what we can and cannot believe, where they decide what we can and cannot do.
Nie żyjemy w świecie, w którym mordercy, którzy podążają za pedofilskim kultem, mogą decydować o tym, co możemy, a co nie możemy mówić. W którym oni decydują, w co możemy, a w co nie możemy wierzyć. W którym oni decydują, co możemy, a nie możemy zrobić.
Jihad is the greatest of all deeds.
Dżihad jest największym ze wszystkich czynów, więc idziesz w dżihad po to, by zyskać nagrodę tego świata.
So you go jihad to get the reward of this world. And here's
So,
I tu jest ktoś, kto próbuje to zrobić właśnie teraz.
somebody trying to do it right now.
yeah, apparently some people are after your neck, Robert.
Tak, najwidoczniej pewni ludzie celują w twoją szyję, Robert.
Yeah, hey, you got to get in line, buddy.
Musisz ustawić się w kolejce.
Look at Islam is my identity.
Zobacz tego człowieka, islam to moja tożsamość.
I hope you're still watching, because look at what this has made you into.
Mam nadzieję, że wciąż to oglądasz. Ponieważ zobacz, co z ciebie zrobiło.
You're a bloodthirsty killer, and you're evil.
Jesteś żądnym krwi zabójcą. I jesteś zły, jesteś oddany szatanowi, który chce niszczyć.
You're given over to Satan, who loves to destroy and to destroy what God has made.
I niszczyć to, co uczynił Bóg.
And this is what you think is righteousness.
I to jest to, co ty myślisz, że jest sprawiedliwością.
And you know that in the book The real prophet Isaiah.
I wiesz, że w księdze prawdziwego proroka Izajasza
He says, woe to those who call good evil and evil good.
Jest powiedziane, biada tym, którzy nazywają dobro złem, a zło dobrem. I sam Pan Jezus powiedział, że przyjdzie czas, kiedy ludzie będą was zabijać i myśleć, że pełnią służbę Bogu.
And the Lord Jesus himself said that the time will come when men will kill you and think they're offering service to God.
I to, o czym mówił i o czym mówił Izajasz, było masywnym zwiedzeniem, w którym ludzie myślą tacy jak ty.
And what he was talking about and what Isaiah was talking about was a massive deception where people think like you think you're being righteous and serving God when your soul is being given over to evil and you're coming to love evil and bloodshed and death.
Myślisz, że jesteś sprawiedliwy, służąc Bogu, gdy twoja dusza jest oddana złu i miłujesz zło i rozlew krwi i śmierć.
God is the author of life.
Bóg jest autorem życia.
God is life, life itself.
Bóg jest samym życiem.
And so when you destroy life, you are being directly anti-God.
Więc kiedy niszczysz życie, jesteś bezpośrednio antyboży.
You are being a slave of evil, and you are giving your soul over to the demons of hell.
Jesteś niewolnikiem zła i oddajesz swoją duszę demonom piekła.
And you think that in doing so, you're serving God.
I myślisz, że tak robiąc służysz Bogu.
I hope and pray that you would come out of this and that the Lord Jesus would give you enlightenment right now and bring you to realize that this is not service of God.
Ufam ci i modlę, że z tego wyjdziesz. I że Pan Jezus da ci teraz oświecenie i przyprowadzi cię do uświadomienia, że to nie jest służba Bogu.
This is service of death, which is evil.
To jest służba śmierci, co jest złe.
And you're going to turn around and leave Islam.
I że odwrócisz się i opuścisz islam.
So let us know, please.
Więc daj nam znać, odpisz nam.
Write us back, maybe in today, maybe tomorrow, maybe next year.
Może dziś, może jutro. Może następnego roku.
Right? I expect to hear from you because I trust in God.
Spodziewam się od ciebie usłyszeć, bo ufam Bogu.
I expect to hear from you that you've left Islam, and this was the day when grace came to you.
Spodziewam się od ciebie usłyszeć, że opuściłeś islam i że to był dzień, w którym przyszła do ciebie łaska.
But you should realize, because of what you've written here, that your soul is in the grip of Satan, and you still have a chance to get free.
Ale musisz sobie uświadomić, z tego co tutaj napisałeś, że twoja dusza jest w uścisku szatana i że wciąż masz szansę, by się wyzwolić.
I pray you will.
Modlę się, byś to zrobił. Po pierwsze, twoje życie jest dość zagrożone.
First of all, your life is like pretty much in danger every
Nie dbam o to.
I don't care about that. My life is in the hands of God.
Moje życie jest w rękach Bożych.
I'm already 62.
Ja mam już 62 lata.
You know, I've lived much longer than many other people, and I didn't deserve that.
Żyłem o wiele dłużej niż większość ludzi. I na to nie zasługiwałem.
And when God says it's time for one of the jihadis to get me, okay, I don't care.
Więc gdy Bóg powie, że to czas na to, by jedni z tych dżihadystów mnie dorwali? W porządku. Nie obchodzi mnie to. Nikt nie ma zagwarantowanego kolejnego dnia.
Nobody has the next day guaranteed. And I've done what I could, and I'm not worried about that.
Zrobiłem to, co mogłem. I nie martwię się o to.
This guy, though, I'm worried about him.
Ten człowiek mimo to, martwię się o niego, martwię się o jego duszę i ufam, że on się upamięta.
I'm worried about his soul, and I hope that he will repent.
So he says, never come to UK.
Więc on mówi, nigdy nie przyjdź do UK, Wielkiej Brytanii, bo gdy przyjdziesz do Wielkiej Brytanii, to będziesz miał nóż i krew.
Because if you go to UK, you will have this like Amazon knife and then blood on your neck.
Yes.
So he already identifying England as the headquarters of jihad.
Więc on już tutaj identyfikuje Anglię jako kwaterę dżihadu.
It's not like, oh, never come to Pakistan, never come to Saudi, never come to Yemen, or never come to like Iran, but never come to UK.
On nie mówi, nigdy nie przyjdź do Pakistanu, nigdy nie przyjdź do Arabii Saudyjskiej, nigdy nie przyjdź do Jemenu lub nigdy nie przyjdź jak do Iranu, ale nigdy nie przyjdź do Wielkiej Brytanii.
Mm-hmm.
Teraz Wielka Brytania jest siedzibą dżihadystów.
UK is now headquarters of jihadis.
Indeed.
Prawdziwie.
And so will many of the other Western countries soon be.
I tak też stanie się niedługo z następnymi zachodnimi krajami.
UK is in very bad shape, but he can look for me in vain because I'm not even allowed to come there.
Wielka Brytania jest w bardzo złym stanie. Ale patrzył ku mnie na próżno, bo mi nawet nie pozwala się tam przyjść.
They bring in jihadis by the pound, but they don't like people who oppose jihad.
Sprowadzają dżihadystów masowo, ale nie lubią ludzi, którzy sprzeciwiają się dżihadowi.
Well, they ban people, yeah.
Banują ludzi.
You are banned from UK, right?
Zostałeś zbanowany od wejścia do UK, prawda? Tak, zostałem.
Yes, I am.
Yeah.